Niech Pan będzie uwielbiony, że kiedyś spojrzał na tych trzech moich współbraci, spojrzał i powołał ich do swojej służby. Stali się misjonarzami Świętej Rodziny, od wczoraj są też kapłanami. Chcemy Bogu podziękować za tych trzech nowych kapłanów, jak i również za trzech diakonów. Jedna trójka zakończyła swoją formację. Pójdą, aby służyć w innych wspólnotach misjonarzy Świętej Rodziny i aby służyć ludowi. Trzech jako diakoni jeszcze przez rok będą z nami. Niech Bóg będzie uwielbiony. Dlatego witam was, współbracia, radośnie i tak po bratersku na tej mszy świętej prymicyjnej. Jak tradycja każe, właśnie ta pierwsza msza święta jest w Kazimierzu. Dla tej wspólnoty, wspólnoty zakonnej, ale i wspólnoty wiernych, którzy gromadzą się w tej świątyni i są z nami.
Dzisiaj dziękujemy za dar Eucharystii, jak w każdej Eucharystii, ale też dziękujemy za ten dar kapłaństwa. Dziękujemy za ten dar kapłaństwa, dzięki któremu ta Eucharystia może mieć swoje miejsce. Dzięki temu darowi Eucharystia może trwać. Dzięki temu, że Jezus ustanowił tych nowych pasterzy i pozwala nam tym, którzy tutaj pielgrzymujemy, już doświadczać tych darów niebieskich. Bo kiedy za chwilę będziemy mogli przystąpić do tego ołtarza, będziemy świadkami liturgii niebieskiej, ale będziemy też mogli z tego ołtarza spożywać te dary, które przecież sam Bóg nam daje za wstawiennictwem przez dłonie tych trzech młodych kapłanów. Czego chciałbym życzyć tym młodym kapłanom? Przede wszystkim tego, że kiedy już zgasną flesze, kiedy już prezenty, które otrzymali, nie będą budziły w nich emocji tak wielkich i kiedy już wyblaknie złoto ze spinek przy mankietach, Aby wtedy zaczęło się ich również prawdziwe kapłaństwo. Życzę wam, byście nie oczekiwali, że Bóg pokaże wam owoce waszej pracy. Życzę wam, abyście mieli czas. Przede wszystkim dla drugiego człowieka. Byście mieli też czas na modlitwę. Życzę wam, abyście byli zmęczeni. Abyście nieraz byli zmęczeni fizycznie. Tak, że będziecie czuli satysfakcję właśnie wtedy z tego, że Pan Bóg naprawdę się wami posługuje.